Tydzień temu miałam zawody, które były zawodami kwalifikującymi mnie na Mistrzostwa Europy i Mistrzostwa Kraju. Jaki wniosek z zawodów? Wniosek z zawodów jest taki, że to był świetny trening i takie miałam też podejście, ponieważ zbyt mocno się nie przygotowywałam do zawodów, a zaraz Wam powiem dlaczego. Na zawodach zdobyłam złoto w swojej kategorii wagowej. Byłam najlepszą zawodniczką. Bardzo mnie to cieszy i bardzo jestem z tego dumna. Jak to wyglądało, to oczywiście dowiecie się z odcinka, który będzie na Andrzeja kanale, ponieważ z Andrzejem będziemy pokazywać, jak przygotowania wyglądały do zawodów, a przygotowania wyglądały, pokrótce Wam opiszę. Naprawialiśmy wszystko, z czym był problem. Jak dobrze wiecie, dolny grzbiet jest... Do dolnego grzbietu zaliczamy dużą grupę mięśni. W moim przypadku spięcie w dolnym grzbiecie ogromnie transferuje na problem z odpowiednią pozycją na ławce, ponieważ jak dobrze wiecie, mostkowanie przy spiętych prostownikach nie jest czymś pozytywnym i skutecznie uniemożliwia również prawidłową pozycję, ale pamiętajmy o tym, że jak już mówiłam w szorcie zapowiadającym ten odcinek, trzeba się wykazać dużą siłą psychiczną, mentalnym przygotowaniem i ogromną odpornością mentalną w tym całym przygotowaniu, które będzie pomagało nam jednak zaciskać zęby i iść do przodu, ponieważ wielokrotnie w moim życiu były takie sytuacje, że na ostatniej prostej przed zawodami i nawet powiem Wam szczerze, że często się to zdarza, że na ostatniej prostej coś tam się potrafi zepsuć. Zepsuć, oczywiście mówiąc w cudzysłowie, ponieważ zepsucie się, spięcie nie oznacza zepsucia. Spięcie oznacza konieczność i mobilizację do rozwiązania problemu. Więc na tym skupialiśmy się podczas moich przygotowań, żeby wyjść z tego, co się spięło i żeby poprawić funkcjonowanie mięśni. Pierwszą rzeczą, którą zrobiłam, to było oczywiście zwiększenie magnezu w codziennej suplementacji. To było dzień w dzień, 3 razy dziennie był przyjmowany magnez w postaci 3 rodzajów magnezu w jednym preparacie. I oczywiście większa ilość soli, większa ilość płynów, odpowiednie nawodnienie, odpowiednie elektrolity, ponieważ w przypadku tych zawodów to również była Opcja niekoniecznie zbijania wagi, ponieważ zwiększyłam kategorię wagową do 72, czyli jestem w kategorii 75, czyli mam niedowagę nawet, więc nie muszę się ograniczać, jeśli chodzi o spożywanie wody, soli, elektrolitów, innych substancji żywieniowych. Nie muszę ciąć wagi, więc to jest chyba najbardziej stresująca rzecz, którą zawodnicy czy zawodniczki mogą przed zawodami sobie robić, ponieważ też przyznam się szczerze, że jako osoba zajmująca się żywieniem mam dużą świadomość tego, jak odwodnienie 1% potrafi zmniejszyć performance aż o 10%, więc ta wiedza skutecznie chyba w pewnych momentach przeszkadzała mi w odwodnieniu czy w zbijaniu wagi, więc tutaj był taki duży komfort psychiczny, że mogę wypić ile chcę, mogę wziąć soli ile chcę, mogę wziąć magnezu ile chcę i tutaj nie było żadnego problemu z dostarczeniem odpowiedniej ilości składników odżywczych, więc spięcie w plecach to nie tylko ta i nie tylko jedna rzecz, która się pojawiła, ponieważ kolejną rzeczą, która się pojawiła, było, czy to było zapalenie powięzi podeszwowej, czy to było zesztywnienie powięzi podeszwowej. Na pewno objaw był taki, że nie mogłam stać na stopie. Przez 2-3 dni był problem z postawieniem stopy na pięcie, więc wyobraźcie sobie, że w przysiadzie stoimy na piętach, w martwym ciągu stoimy na piętach. Oczywiście w cudzysłowie, tak, ponieważ koncentrujemy się na odpowiedniej pozycji i wbijaniu w cudzysłowie pięt w podłogę, więc jeżeli na pięcie nie możecie stanąć, to oczywiście ani przysiad, ani martwy ciąg, a martwy ciąg z spiętymi plecami to już w ogóle też jest jakiś tam problem i dyskomfort. Więc to jest taka kolejna rzecz, która mi się wydarzyła 2 tygodnie przed zawodami. Oczywiście tutaj jeszcze były takie przygody związane ze sztywnością barku i z problemem z odwodzeniem ręki, ale to udało się bardzo szybko załatwić tak naprawdę w jeden dzień, ponieważ miałam zesztywniały przedni akton mięśnia naramiennego i skutecznie wykonywana rehabilitacja już tego samego dnia przez oczywiście Andrzeja pomogła mi w pozbyciu się paraliżu, w cudzysłowie też oczywiście stwierdzę, barku. Pamiętajcie o tym, że rzeczy, z którymi się budzicie rano, czy dysfunkcje, z którymi się budzicie rano, można rozwiązać tego samego dnia. Więc na pewno wiele osób z Was cierpi na problem z barkiem od długiego czasu, czy od kilku tygodni, albo z klikaniem w barkach, albo ze sztywnością, czy problemem z odwiedzeniem, przywodzeniem, albo z rotacją, albo z innymi ruchami. Wszystko można rozwiązać i naprawdę rozwiązanie tego problemu może przyjść bardzo szybko, tylko trzeba to robić, ponieważ jeśli chodzi o ten bark, to oczywiście masaż poranny obręczy barkowej to była jedna rzecz, natomiast tego samego dnia o godzinie 11 już byłam na siłowni i już wykonywałam ćwiczenia z hantlami, tak, czyli kimurę. To jest bardzo dobre ćwiczenie rehabilitacyjne. I tutaj co jeszcze włączyłam w rehabilitację mojego barku, to jest oczywiście hanging. Na pewno na Andrzeja kanale widzieliście odcinek dotyczący zwisania. Ja Wam pokażę, bo tutaj są opaski, których używam, ponieważ zwisanie i trzymanie się drążka powoduje napinanie się mięśni przedramion, czy nawet mięśni ramion. Natomiast w sytuacji, kiedy ja sobie wieszam sobie ten pasek tak go zaplatając, tutaj oczywiście nie mam drążka, więc to tak nie wyjdzie, ale zaplatam sobie ten drążek i wkładam tutaj rękę i tą rękę tak obwiązuję, że po prostu o, że tak chwytam, tak? Że nie mamy tego uścisku, tylko po prostu zawiązanie i taki zwis, jak widzicie, tutaj mi ręka spoczywa praktycznie. I to jest świetne ćwiczenie, jeśli chodzi o dekompresję barku, rehabilitację barku. I też co jeszcze polecam, to naprzemiennie, czyli robicie sobie jeden zwis, tak, na przykład 5-sekundowy, tylko pamiętajcie o tym, że to nie może być tak, że zwisamy, a później skaczemy na ziemię, tylko to musi być bardzo powolne opuszczanie, więc ten drążek też nie powinien być za wysoko, a jeśli jest wysoko, to najlepiej jakiś boks sobie podłożyć. Jeżeli jesteście zainteresowani, dajcie znać w komentarzach, to mogę nagrać o tym film, jak to robię. I po takiej jednej sesji właśnie tego zwisania i zwiększania tej przestrzeni w barku idziemy i robimy ćwiczenia rehabilitacyjne z małym ciężarem i obciążeniem, małym obciążeniem hantlami na przykład. To jest taka pomoc dla barku, natomiast no, to nie był największy problem, z którym ja się przed zawodami oczywiście zmagałam. Jeśli chodzi o problem ze stopą, to pomógł mi okład z oleju rycynowego, olejku oregano i olejku rozmarynowego, który zmieszałam ze sobą i zrobiłam sobie taki okład na całą noc, na cały dzień. <clears throat> I naprawdę to jest skuteczna rzecz. Oczywiście smarowałam sobie stopy też tą mieszanką tych trzech olejków przez chyba 5 dni, więc też te stopy takie były Mniej opuchnięte i mniej zmęczone, więc to jest taki świetne kombo poprawiające krążenie, zmniejszające stan zapalny, czy też obrzęki. Większa suplementacja magnezem w ogóle genialnie wpłynęła na wrażliwość insulinową, genialnie wpłynęła również na stopień nawodnienia, bo bez magnezu się niestety nie możemy nawodnić, to być może też wszyscy o tym wiedzą albo wiecie. Witamina D też się wchłania z magnezem. Magnez ma bardzo dużo funkcji. Oczywiście lepszy sen, dużo lepsza regeneracja taka nocna, jeśli chodzi o relaks spowodowany magnezem. Więc połączenie tych wszystkich działań. Natomiast jeśli chodzi o dolny grzbiet, to oczywiście były przednie przysiady, były czasem tylne, czasem high bary, czasem low bary. Natomiast największy ciężar, do którego doszłam przed zawodami, to było 150 i na zawodach też w przysiadzie do 150 doszłam i to był ostatni przysiad, który zrobiłam. Wiadomo jest, że niektórzy zawodnicy mogą zrobić więcej niż na treningu, na zawodach, a niektórzy zawodnicy robią tyle, co na treningu zrobią na zawodach. I ja najprawdopodobniej do takich zawodników się zaliczam, więc nie wychodzę poza kanon tego, co już osiągnęłam. Chyba że to dotyczy martwego ciągu, bo w ciągu zawsze jakaś agresja większa, czy ostatni lift, jest dużo czynników, które wpływają na to, że w martwym ciągu można pobić rekord. Chociaż akurat na tych zawodach rekordu nie pobiłam, zrobiłam nieco wyżej ponad total kwalifikujący mnie na zawody rangi międzynarodowej i rangi europejskich mistrzostw. Wiecie o tym, że nie zawsze na zawodach osiąga się sukces pod postacią nowych rekordów, bo sukcesem może być kwalifikacja równie dobrze, no i oczywiście złoty medal też jest sukcesem. Natomiast nie zawsze robimy rekordy i nie zawsze jesteśmy w high performance i najlepszej swojej formie. Tym bardziej jestem zadowolona, że po takiego rodzaju kontuzjach udało mi się wystartować i udało mi się stawić czoła <clears throat> moim powiedziałabym, skurczom i moim niedyspozycjom, ponieważ to nie pierwsze zawody, na których w niedyspozycji występowałam, więc pamiętajcie o tym, że żadna kontuzja albo bardzo mało kontuzji powinno nas z zawodów dyskwalifikować. Trzeba zrozumieć, co się dzieje i trzeba zrozumieć, w jakim stopniu dany problem przeszkadza nam w zrobieniu jakiegoś minimum kwalifikującego, więc Moim zdaniem raczej duma do kieszeni i wiadome jest, że w pewnych sytuacjach zrobicie mniej, ale tak samo skutecznie, czy tak samo z pozytywnymi benefitami na przyszłość, a przede wszystkim z doświadczeniem, ponieważ według mnie nie ma nic lepszego jak pokonanie własnego siebie, ponieważ ostatnio widziałam wywiad z jednym z polskich powerlifterów przygotowujących się na jakieś takie zawody klasy międzynarodowej i też dziennikarz zadał temu zawodnikowi pytanie, z kim chcesz wygrać? I on po chwili namysłu, albo nawet bez chwili namysłu, wymienił nazwiska osób, z którymi chce wygrać i chce osiągnąć wyższe wyniki niż ci zawodnicy. Natomiast moja odpowiedź na to pytanie jest następująca. Z kim chcesz wygrać? Z własnym sobą. Ponieważ tak naprawdę wygranie i bycie lepszym od własnego siebie jest chyba czymś, co powinno przodować w naszej motywacji. I to nie tylko dotyczy treningu siłowego, ale my powinniśmy starać się właśnie o to, żeby wygrać z własnym sobą i wygrać ze swoimi demonami, żebyśmy potrafili wygrać ze swoimi podszeptami, żebyśmy potrafili wygrać ze swoimi negatywnymi konsekwencjami różnych działań i przede wszystkim, żebyśmy potrafili wygrać ze swoimi kontuzjami, które ograniczają nas nie zawsze w 100% siłowo, bo kontuzje czy jakieś sztywności mięśni bardziej wynikają i będą ograniczały nas <clears throat> psychicznie, ponieważ jeżeli dobrze wiecie i kojarzycie, to jak zapomnicie o skurczu, to go po prostu nie ma. Ja to wielokrotnie doświadczyłam w moim życiu. Jak zapomnisz o czymś, to tego po prostu nie ma. I skupisz się zupełnie na innym mięśniu i skupisz się na prawidłowej technice, to naprawdę te rzeczy potrafią odejść w zapomnienie. I tutaj właśnie należy postawić na prawidłową koncentrację i na prawidłową siłę umysłu, z której ja chyba jestem najbardziej dumna, co udało mi się osiągnąć na tych zawodach tydzień temu. Więc pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam ogromnej siły umysłu, determinacji do tego, żeby pokonać własnego siebie. Pozdrawiam i do zobaczenia.